Moi drodzy, będąc na takim wykładzie o rodzinie, o tym, jak przeżywać relacje w rodzinie, były takie dwa obrazy rodziny. Z jednej strony to był taki model rodziny, która jest wspierająca i też rodzina zależna. I wydawało mi się, że ta rodzina właśnie zależna, gdzie te relacje są bardzo bliskie, gdzie to doświadczenie siebie jest takie głębokie, jest takie zatroskanie jedni o drugich, martwienie się, właściwie bycie ze sobą tak maksymalnie blisko, w takim codziennym kontakcie jest czymś lepszym niż taka rodzina, która się wspiera, ale jest też taka w jakiś sposób niezależna. Okazuje się, moi drodzy, że Pan Bóg wychowuje nas do pewnej dojrzałości, dorosłości i do bycia razem, ale też do tego, że jestem w stanie być razem, ale jestem w stanie być osobno. Ciekawym doświadczeniem było dla mnie to, jak spotkałem na rekolekcjach ignacjańskich pewnego męża i ojca, 5 synów mającego. Jeszcze to są rekolekcje w ciszy, ale na początku można było ze sobą rozmawiać. Więc na kolacji jeszcze, wiecie, szybka ostatnia rozmowa, potem 4 dni w ciszy. I on mi powiedział, że on nigdy nie był dłużej niż jeden dzień bez żony. Że przez te 25 lat ich małżeństwa byli każdego dnia razem i dopiero jak był COVID, to w tym momencie ich rozdzielili, chyba nie wiem, rozdzieleni zostali w mieszkaniach, on był w innym, ona była w innym i to było chyba pierwsze 10 albo 14 dni rozłąki. I po tym czasie stwierdził, że w sumie bardzo kocha swoją żonę, ale potrzebuje też doświadczyć tego, żeby Bóg był na pierwszym miejscu. I tak się stało, że pojechał na te rekolekcje w ciszy właśnie po to, aby doświadczyć też takiej głębokiej relacji z Bogiem. I moi drodzy, kochająca się rodzina, kochający się Kościół, kochająca się wspólnota to taka, która jest ze sobą, jak najbliżej jest to możliwe, ale też ma świadomość tego, że nie zawsze jest to dla nich możliwe. Potrafię być też sam ze sobą. Może tak być i tak się zdarza, że ja się od kogoś uzależniam, zadłużam się w kimś. Może w moich dzieciach, może w moich rodzicach, może w mojej żonie, mężu i opieram całe swoje życie na tej osobie. Nie jest to bezpieczne, dlatego że wiemy, że Pan Bóg nam daje kochające osoby, ale one są Jego, one nie są nasze. I taka mądrość jest taka, że kocham te osoby, ale na pierwszym miejscu jest Pan Bóg. Marcin i Monika Gajdowie mówią, są tacy terapeuci chrześcijańscy, że syndrom pustego gniazda jest dobry. Gdy twoje dzieci wychodzą z domu, zakładają swoje rodziny, żyją niezależnie, osiągnąłeś sukces jako rodzic, że udało ci się osiągnąć taką głęboką pełnię tego, co się wydarzyło.
Moi drodzy, to jest ważne w kontekście naszej dzisiejszej świętej, świętej Jadwigi. To jest kobieta, która przeżywała w swoim życiu cały czas straty. Straciła swoje dziecko, jedno, które najbardziej kochała, potem następne. I właściwie jej życie nie było usłane różami. Jej życie było usłane cierpieniem. I w tym całym cierpieniu mogłaby wpaść w rozpacz i powiedzieć, że Bóg jest okrutny, bo zabrał mi dzieci, zabrał mi męża i tak naprawdę jestem na Niego obrażona i zła. Ja mogę tak przeżywać stratę w swoim życiu. Ja mogę tak przeżywać cierpienie, mieć pretensje do Boga i na tym się zatrzymać. Ale święta Jadwiga postawiła na pierwszym miejscu Jezusa. I miała takie doświadczenie, że wszystkich, których ma, są darem, ale oni są na jakiś czas i wracają do Ojca. Oni nie są moi. Oni są Boga. I święta Jadwiga jest takim przykładem i mówi do nas dzisiaj taką ważną rzecz, że tam, gdzie jest smutek, cierpienie, ból i nawet strata, może zrodzić się wrażliwość. Tam, gdzie doświadczysz cierpienia, trudu, tam, gdzie masz ranę, tam może popłynąć rzeczywiście doświadczenie uzdrowienia. I tak też się stało, bo święta Jadwiga, jak wiemy, nie skupiła się na sobie, że jestem biedna i cierpiąca i w ogóle Pan Bóg mi dał takie ciężkie życie, tylko w tej całej trudności, jaka ją spotkała, przyszła do tych, którym było jeszcze gorzej. Wybrała ubogich, biednych, samotnych, chorych, cierpiących i im poświęciła całe swoje życie. Poświęciła się na rzecz ratowania tych, którzy byli w gorszej sytuacji niż ona. Jest taka też kobieta, Ewa Błaszczyk, dobrze chyba myślę. Ona też przeżyła tragedię, jej córka wpadła w taki stan śpiączki. I ta kobieta mogła też się załamać, ale ona się starała pomagać innym. I tak też często jest, że ci, którzy zakładają jakieś fundacje czy jakąś formę pomocy, to są takie osoby, które doświadczyły ogromnego cierpienia. I oni to cierpienie przeżyli w sposób właściwy i mądry, wydając owoce pomocy innym ludziom. Dzisiaj słyszymy też w Ewangelii takie słowa, że Jezus nie ogranicza się do najbliższej rodziny. Nie mówi, że Maryja, kuzyni, przyjaciele najbliżsi to jest jego rodzina, a reszta to są obcy mi ludzie. Jezus mówi inaczej, że moją rodziną są wszyscy ci, którzy pełnią wolę mojego Ojca. Mam jednego Ojca, więc jesteśmy braćmi i siostrami. I teraz boli czasami, kiedy to jest oparte tylko na takim teoretyzowaniu, że jesteśmy drodzy bracia i siostry, umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, ale co z tego wynika?
Czy ja doświadczam relacji w Kościele? Ja też jestem z małej miejscowości i też, nie wiem, są takie sytuacje, że mama mówi, no zmarła taka pani, wiesz, pani, nie wiem, Nowak. A która to była? No taka w zielonym płaszczyku zawsze z przodu siedziała, taka niższa. A, to ona. Zmarła, ale ja jej nie znam, nie poznałem jej, nie zbudowaliśmy więzi. I dzisiaj, moi drodzy, chcę was zaprosić do tego, żebyśmy jako Kościół, jako wspólnota zobaczyli, że mamy siebie. Po to było to przywitanie na początku, po to będzie znak pokoju, żebyś zobaczył, że nie jesteś sam. I fajnie tam podać znak pokoju żonie, mężowi, ale zobacz na osobę, której nie znasz, którą widzisz i ona też jest twoim bratem i siostrą w Chrystusie. Jako Kościół potrzebujemy przekraczania się. Potrzebujemy wyjścia z naszych schematów, z naszego takiego bezpiecznego poczucia, że jest nam fajnie. Trzeba wyjść nawet do tych osób, które są daleko od Boga. I to jest ewangelizacja. I to jest życie Kościoła. Jest taki fragment, to są Dzieje Apostolskie, jak żył pierwotny Kościół jako wspólnota. Trwali oni w nauce apostołów, we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem z nimi i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra, rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. Może taki Kościół stworzył Jezus. W takiej ogromnej prostocie, w takim ogromnym dzieleniu się sobą. Wyobraźcie sobie, nie było jeszcze budynków. Apostołowie chodzili od domu do domu, łamali chleb, to był taki początek Eucharystii. I wszystko było w prostocie, w radości. Ludzie bali się ich, pomyśleli, no jak oni się miłują, co oni takiego w sobie mają? Że się modlą nad kimś, kto jest chory, ktoś doświadcza uzdrowienia, że pomagają biednym, sierotom, wdowom, opuszczonym. Kim oni są? Są tak interesujący, intrygujący, że chcę ich poznać. Chcę być razem z nimi, bo ja też chcę mieć w tym udział, co oni robią. Bo tam Bóg jest, tam Bóg działa. Mnie to pociąga, mnie to pasjonuje, ja chcę doświadczyć tego, co oni. Takiego Kościoła myślę, że potrzebujemy dzisiaj. I teraz jakość Kościoła, wspólnoty Kościoła nie zależy od księdza, od muzycznych, od liturgicznej służby. Chociaż fajnie się modlić, jak jest ładna oprawa i piękna służba liturgiczna, ale wszystko zależy od ciebie.
Jakim ty jesteś członkiem Kościoła? Czy jesteś takim żywym członkiem Kościoła, któremu zależy na tym, żeby ludzie spotykając ciebie doświadczyli miłości? Żeby ludzie oglądając twoje życie, tak jak się odnosisz do innych, doświadczyli żywego Jezusa. Od nas zależy jakość wspólnoty Kościoła i zobaczcie, co się dzieje. Jest nas coraz mniej. Ludzie starsi odchodzą, młodszych jest mniej. I jesteśmy coraz mniejszą grupą. I to jest chyba też taka dobra okazja, żebyśmy wreszcie byli ze sobą tak na poważnie. Jak tworzy się okrąg, jak jest dużo osób, to jesteśmy daleko od siebie, ale jak ten okrąg się zmniejsza, to jesteśmy bliżej siebie. I pytanie, czy rzeczywiście doświadczasz tej bliskości w każdym członku Kościoła? Czy doświadczasz tej bliskości, idąc na mszę świętą, idąc na nabożeństwo, kiedy masz jakiś problem, kiedy potrzebujesz z kimś porozmawiać, kiedy masz kryzys, to czy czujesz wsparcie Kościoła? Albo odwrotnie, czy kiedy widzisz, że ktoś z twoich braci, sióstr cierpi, dostrzegasz ich potrzeby i masz pragnienie niesienia im pomocy. Dzisiaj z nami jest też brat Tadeusz, będzie mówił jeszcze, też was zapraszam, żeby zostać jeszcze po mszy świętej na katechezie, nie tylko bierzmowanych, ale tych wszystkich, którzy będą chcieli. Będzie nam mówił też o tym, że są takie członki Kościoła, które szczególnie potrzebują pomocy. To jest teraz Ukraina. I to jest taki teren, tam gdzie pracuje brat, to jest ten teren, gdzie linia frontu się przesuwa. I będą potrzebowali już niedługo na zimę ciepłych ubrań, szalików, czapek, rękawic. I to jest taka realna, konkretna pomoc, jaką możemy nieść jako Kościół. I moi drodzy, to jest też taki sprawdzian, tak mi się wydaje, mojego rozumienia Kościoła. Czy ja mogę powiedzieć tak, że jak w tej Ewangelii, że to nie są moi bracia i siostry, że to jest tylko moja mama, tata, mój mąż, żona. Czy potrafię powiedzieć jak Jezus, a któż jest moim bratem i siostrą? Wszyscy ci, którzy są dziećmi Bożymi, są mi bliscy. I moi drodzy, wspólnota, Kościół to jest taka jedna wielka rodzina, która jest ze sobą, ale też jest osobno, bo każdy wraca do swojego domu, je swój obiad, rosołek schabowego i tak dalej. Każdy ma swoje życie rodzinne, ale gromadzimy się też razem i to jest ważne, żeby to nasze bycie razem wydawało konkretne owoce. Żebyśmy widzieli tą sąsiadkę, która wychodzi do kościoła codziennie z nami. Może jadę samochodem, może ją podwiozę, bo ją widzę, że 10 lat już idzie Ola serce do kościoła. Żebym zobaczył tą osobę, którą mijam, nie wiem, na korytarzu, na schodach. Przecież ona też jest w tym samym kościele, co ja. To jest moja siostra i mój brat.
Czy dzisiaj jest we mnie pragnienie doświadczenia żywego Kościoła? Czy ja dzisiaj mam doświadczenie i pragnienie budowania wspólnoty Kościoła? Jeśli tak, to nie ma co czekać. Tylko czas, aby żyć taką pełnią głębokiej bliskości ze sobą. Taką świadomością, że to, co jest atrakcyjne w chrześcijanach, w nas, w Kościele, to miłość wzajemna. Amen.